No i stało się. Znowu komputer zastąpił człowieka. Czy było warto? Sprawdźmy. Dobra, chcę podejść do tematu obiektywnie, nie tylko z punktu widzenia osoby, która pracuje głosem zawodowo, ponieważ po pierwsze powiem, dlaczego mi się to nie podoba, a później powiem, dlaczego to też rozumiem. No nie podoba mi się oczywiście to z prostego względu, że te generatory głosu, które są, no są koszmarne i od razu słychać, że to nie jest człowiek, tylko to jest komputer. I brzmi to po prostu bardzo, bardzo, bardzo źle. Zresztą czytałem już bardzo wiele negatywnych komentarzy po tym, jak stało się, że głos pana Jarosława Juszkiewicza zniknął z Google'a i nagle pojawia się ten głos, który znamy z translatora. Nie podoba się to, a myślę, że warto chyba posłuchać opinii ludzi, którzy korzystają z tych nawigacji, chociaż szczerze <laughs> nie wiem, czy Google to w ogóle weźmie pod uwagę. Głos pana Jarosława był w tej nawigacji od bardzo dawna. Byliśmy przyzwyczajeni. Okej, mógł się zmienić, mógł być inny lektor, ale no serio, generator, komputer, nawet nie wiem, jak to nazwać. Ja, nawet nie wiem, jak to się tworzy. Nie wiem, czy to, to, to się pisze jakiś kod i, i to programista tworzy ten, ten dźwięk, czy to są zbitki jakichś słów, dźwięków i potem to jest wklepywane do programu. No nie mam bladego pojęcia, ale no na pewno poziom i jakość tego nie jest dobra. Bo nasz głos jest niepowtarzalny. Nasz głos ma swoją barwę, możemy nim modulować, możemy mówić wysoko, możemy mówić nisko. Wszystko możemy z nim zrobić, jeżeli potrafimy i uważam, że no, taki głos w nawigacji no, no jest czymś szalenie ważnym. I mam nadzieję, że to się nie będzie posuwać dalej, choć boję się, że tak może być, że no niedługo te generatory, te komputerowe głosy będą się pojawiać częściej. No a dlaczego to rozumiem? Nasz język jest szalenie trudny i ma odmiany. I na przykład jedno słowo może być wypowiedziane na kilkanaście różnych wersji, kumacie, o co chodzi. No i to jest takim e, mocnym minusem przy nagrywaniu właśnie nawigacji, e, gdzie trzeba mówić, że na przykład na rondzie skręć w lewo za sklepem, a Google chce właśnie wprowadzać, e, z tego co czytałem, takie nowe komunikaty, że na przykład za najbliższym sklepem skręć w lewo. Czyli trzeba to nagrać, a nie może być, że wcześniej mieliśmy nagrany sklep i teraz będzie przeczytane to za następny sklep skręć w lewo.
No nie, trzeba to nagrać tak, jak jest poprawnie po polsku. No jakby rozumiem to, że nagranie kilku różnych nowych wersji może być upierdliwe, bo będzie trzeba za każdym razem dzwonić, prosić o dogranie, no ale, ale cierpi na tym użytkownik później. No i efekt finalny jest jaki jest. Niezbyt przyjemny. Moim zdaniem oczywiście. Może się to komuś podoba. Nie wiem. Ale chciałbym, żeby głos pana Jarosława wrócił i mam nadzieję, że tak się stanie.